Cześć, witajcie. W ostatnim filmie zapomniałam wspomnieć coś o tle, które się zmieniło trochę na kolory jesienne, halloweenowe trochę. I te pomarańczowe poduszki, które widzicie tutaj na łóżku, pochodzą z Iska. Poduszka pająk jest prezentem od mojej kumpeli internetowej. Lampki zrobiłam sama, a to jest Stefan. I Stefan ma straszne problemy z zębami i trochę krzywo patrzy mu z oczu. Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać tak na szybko, bo dużo tego nie będzie, moje zakupy z Rossmanna, które zrobiłam jeszcze podczas tych promocji minus 49%, które były właśnie niedawno, na początku października i pod koniec września. No tak jak już wspomniałam, nie mam tego dużo. Głównie dlatego, że był to czas, kiedy zjechała się rodzina z zagranicy, kiedy dużo osób do nas napływało, kiedy się szykowaliśmy do chrztu. No i tak to właśnie wyszło, że z pierwszej tury promocji, czyli minus 49% na usta i paznokcie, niestety nie skorzystałam. Nadia leży tutaj i pierdzi, jakby ktoś pytał o te dziwne dźwięki w tle. No i tak jak wspomniałam, z tej pierwszej tury promocji nie skorzystałam, a wielka szkoda, bo uwielbiam produkty do ust i lubię mieć ich dużo, mimo że wcale tak dużo ich nie używam. I myślę, że właśnie z tej pierwszej promocji najbardziej bym skorzystała, no ale cóż, zdarza się, nie można mieć wszystkiego, prawda? Druga tura promocji dotyczyła produktów do oczu. I tak naprawdę na tej promocji nie wynalazłam dla siebie nic super ciekawego, nic mnie jakoś szczególnie nie zachwyciło. Oglądałam te palety z Wibo, ale stwierdziłam, że chyba w sumie nie potrzebuję kolejnej neutralnej palety. Tym bardziej, że o tych paletach wibo Lovely słyszałam takie różne opinie. Jedni mówią, że jest dobra, drudzy mówią, że no, pigmentacja tych cieni nie jest jakaś super doskonała, więc stwierdziłam, że sobie tym razem odpuszczę. I kupiłam tylko dwie maleńkie rzeczy. Pierwsza z nich jest to baza pod cienie z wibo w takiej kredce. Ona ma taki biało-beżowy, biało-beżowo-kremowy, taki bardzo jaśniutki odcień.
No zobaczymy, jak się będzie sprawdzała na oczach. Trochę mam wątpliwości, czy ta kredka nie będzie się później zbierała jakoś w załamaniach, jeżeli się jej dobrze nie rozetrze, czy nie wklepie w powiekę, czy coś takiego. Ale zobaczymy. Tak z ciekawości po prostu ją kupiłam, kilka złotych, więc co tam będę sobie oszczędzać, prawda? Druga rzecz, którą zdobyłam na tej promocji, jest to cień w kredce z Lovely. Bardzo podobny design jak do tej poprzedniej kredki z Wibo. Nadia stwierdziła, że mi w tym filmie poprzeszkadza, więc pozwólcie, że potrzymam ją sobie na kolanach i ona się sobie tam pobawi, czym tam sobie chce. Proszę bardzo, masz gryzaczka. No i właśnie mówiłam o tej kredce. Kredka, myślę, że to jest fajna rzecz do takiego szybkiego makijażu, kiedy na przykład się spieszymy w jakieś miejsce i nie mamy zbytnio czasu na zabawę jakoś cieniami. I taka kredka myślę, że byłaby bardzo fajnym rozwiązaniem. Zobaczymy, czy nie będzie się gdzieś zbierała w załamaniach skóry, czy coś takiego. Myślę, że w którymś tam filmie dam Wam o tej kredce znać. Jeżeli chodzi o promocję do oczu, to jest to wszystko, co zdecydowałam się kupić. Nic więcej kompletnie mnie nie zachwyciło. I tak naprawdę skorzystałam dopiero z tej ostatniej tury promocji. Było to minus 49% na produkty do twarzy, czyli podkłady, pudry, róże, bronzery, korektory i tak dalej. I na tej promocji kupiłam kilka rzeczy. Ale był to czas, kiedy zachorowała Nadia, zachorowałam ja i zbytnio nie miałam czasu, żeby pójść sobie do sklepu, pomacać, pooglądać. Tym bardziej nie mogłam pójść w tych pierwszych dniach, żeby kupić wszystko, co chciałam. Póki jeszcze po prostu towar nie był wyprzedany. I zdecydowałam się na mój pierwszy zakup przez internet w Rossmannie. I to było tak, że sobie otworzyłam stronę, zaczęłam oglądać te wszystkie kosmetyki. W międzyczasie wybrałam sobie sklep, z którego chciałabym te zamówienie odebrać. Co się okazało? Zniknęła mi szafa Bourjois. I tak się zastanawiałam, o co chodzi, bo właśnie zależało mi na korektorze z Bourjois i no, nie mogłam go zamówić, bo nie miałam na stronie szafy Bourjois. Byłam po prostu skołowana, nie wiedziałam, co zrobić, ale w końcu zamówiłam te inne rzeczy, które wpadły mi w oko i stwierdziłam, że sobie ten korektor po prostu odpuszczę. Bo może, nie wiem, jakiś błąd na stronie jest, jakieś przesilenie na kosmetyki Bourjois czy coś takiego. I wiecie co? Dopiero kiedy poszłam do sklepu odebrać moje zamówienie, zorientowałam się, o co chodzi. Po prostu w tym sklepie nie było szafy Bourjois.
Jestem po prostu genialna, domyślna i w ogóle. No i powiem Wam, co było w tym zamówieniu. Pierwsza rzecz, od czego by tu zacząć? Pierwsza rzecz, po którą sięgnęłam, była jedną z nowości z Wibo, a jest to paletka rozświetlaczy Strobing Makeup Shimmers Kit i jest to, proszę bardzo, taka piękna, metaliczna paleta. W ogóle zauważyłam, że ostatnio Wibo zaczęło wprowadzać takie bardzo ładnie opakowane kosmetyki, tak ładnie, solidnie, naprawdę nie ma nic do zarzucenia tym rzeczom. Pod wieczkiem mamy duże lusterko, w którym możemy się przyglądać. Mamy też pędzelek, który nie wygląda zbyt ciekawie, bo te włoski każdy idzie w swoją stronę. No ale paletka wygląda tak. Mamy ciemny, taki brązowy jeden rozświetlacz, jeden kompletnie złoty, wręcz żółty, jeden srebrny i jeden taki troszkę złocisty. Misiu, ty chyba koniecznie chcesz mi poprzeszkadzać, co? Powiem Wam szczerze, że do tego filmu zabieram się już drugi raz i drugi raz Nadia strasznie stęka i nie pozwala mi tego spokojnie nagrać. No ale wybaczcie mi, położyłam ją w łóżeczku, włączyłam jej karuzelę, ale już się przewróciła na brzuch, więc nie wiem, czy da mi to dokończyć, ale spróbuję tak w miarę szybko Wam opowiedzieć o tych rzeczach, które tutaj mam. No i właśnie mówiłam o tej paletce, bardzo fajna rzecz, bardzo ładna, bardzo fajnie <laughs> opakowana, zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Kolejny produkt, który jest też taką nowością w Wibo, to jest róż Ecstasy. Ja mam tutaj numerek 1. I co jest ciekawe w tym różu, opakowanie bardzo mi przypomina opakowanie produktów NARS. Nie wiem, czy Wibo się tym właśnie inspirowało. W pudełeczku znowu mamy tutaj lusterko i jedyneczka jest takim różem, który ma przepiękny złoty połysk. Ja raczej w swej kolekcji połyskujących róży nie posiadam. Zwykle kupowałam te matowe, no ale czemu by nie spróbować czegoś nowego, prawda? Jeżeli chodzi o Wibo, to będzie to wszystko. I w moim zamówieniu internetowym znalazła się jeszcze jedna rzecz. Rzecz, którą bardzo często widywałam na Instagramie, a jest to baza pod make-up z Bielendy. Zresztą jest to baza Rozświetlająca. Były jeszcze dwie inne. Była wyrównująca koloryt skóry i taka chyba trochę brązująca. Ja wybrałam tą rozświetlającą, bo myślę, że jednak rozświetlenie jest bardzo fajną rzeczą, przy tym skóra wygląda tak bardziej zdrowo, świeżo itd. itp. I jeżeli chodzi o moje zamówienie internetowe, to to już jest wszystko. I jeszcze tego samego dnia zostawiłam Nadię u mojej mamy do popilnowania i wybrałam się do jeszcze jednego Rossmanna, który był w pobliżu. Tam właśnie chciałam kupić korektor z Bourjois, niestety tego korektora już nie było, został wyprzedany. No ale trudno, w zamian za to kupiłam sobie coś innego. I jest to rzecz, której nie widziałam w tamtym drugim Rossmannie i której nie widziałam na stronie. Są to sztyfty. A są to sztyfty do twarzy z Lovely. Jeden z nich jest to rozświetlacz w sztyfcie, drugi to jest róż w sztyfcie. Mam tutaj właśnie Forever Shine i Chick Chicks. Takie dwa sztyfty. Jestem bardzo ciekawa, nigdy nie używałam takich produktów do twarzy w sztyfcie, a bardzo mnie to zaciekawiło, odkąd zobaczyłam to na paru różnych filmikach na YouTubie i odkąd zobaczyłam je w szafach drogeryjnych tylko z innych droższych marek. No zobaczymy, jestem bardzo ciekawa, jak się będą sprawdzały i żałuję bardzo, że nie było jeszcze takiego sztyftu w wersji bronzera, bo to też byłaby na pewno bardzo fajna pozycja do wypróbowania i na pewno bym go kupiła. No i to jest wszystko, jeżeli chodzi o moje zakupy. Naprawdę nie ma tego dużo. No ale tak jak mówiłam, przepadła mi ta pierwsza tura promocji na usta, z której bym naprawdę na pewno skorzystała. I napiszcie mi koniecznie w komentarzach, czy chcielibyście na przykład zobaczyć filmik, w którym pokazuję te wszystkie rzeczy w użyciu. Tak w ogóle sobie pomyślałam, że mając tą paletkę rozświetlaczy, mając ten sztyft i tą bazę, mogłabym zrobić też ten filmik, taki challenge, cała twarz pomalowana rozświetlaczami. Kilka razy już oglądałam ten challenge na YouTubie i tak jakoś mi się spodobał. Pomyślałam, że to jest w sumie taka fajna zabawa makijażem. Napiszcie, co o tym sądzicie, czy chcielibyście właśnie zobaczyć taki filmik. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie, tak myślę. Mam nadzieję, że przy kolejnych filmach już Nadia nie będzie mi przeszkadzać. Zostawcie kciuki, jeżeli film się Wam podobał, piszcie komentarze, wpadajcie na Facebooka, a ja tymczasem się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa!